Weź, bo ja się denerwuję, bo ci przypierdolę. Oko się, bo pierdol, bo... Kurwa twoja mać!
Światło wiesz, co możesz włączyć, spierdalaj.
Znów się podział się. Dowiesz się w swoim czasie. Pierdol się. Weź niech mnie nie pieszczy, kurwa, bo. Zobaczę jak... Kurwa twoja mać! Spierdalaj z mojej ziemi! O kurwa! O nie! Jesteśmy zgubieni.
Światło wiesz, co możesz włączyć, spierdalaj. Się śmiał, zobaczysz, jak będzie kurwa w sądzie.
Pierdol się.